Ścieżki jogi. Wstęp. Joga to najstarszy system filozoficzno-religijny znany w Indiach od najdawniejszych czasów. Podstawowe jego założenia to reinkarnacja i karma. Z założeń tych wywodzi się system zaleceń etycznych i praktycznych technik zmierzających do samodoskonalenia. Etyka jogi oraz medytacja zakładają świadomą pracę nad własnym rozwojem duchowym, fizycznym, moralnym i umysłowym w kierunku otwarcia się na poznanie prawdy i sposób istnienia przewyższający nieporównanie poziom dotychczasowej, przeciętnej egzystencji ludzkiej. Początek jogi gubi się w tak odległej przeszłości, iż niektórzy w Indiach twierdzą, że przekazali ją ludziom sami bogowie, wtedy gdy jeszcze przebywali na ziemi. Całe tysiąclecia była praktykowana i przekazywana uczniom przez ich nauczycieli w cichych ustroniach i zamkniętych aśramach jako wiedza tajemna, pilnie strzeżona przez profanami. Chociaż otaczany w przeszłości tajemnicą system jogi zawsze był dostępny dla ludzi szczerze zainteresowanych i szukających drogi samodoskonalenia. Jedną z przyczyn otaczającej jogę tajemniczości są niebezpieczeństwa towarzyszące jej uprawianiu. Stosowanie niektórych jej technik powoduje podniesienie wibracji energetycznych w komórkach ciała, co wyzwala pewne siły duchowe mogące stanowić zagrożenie dla osoby do tego nieprzygotowanej. Ich wpływ na organizm ludzki jest podobny do działania wzmożonego napięcia prądu na maszynę elektryczną. Zniszczy i przepali jej zwoje, jeżeli maszyna nie zostanie przedtem przystosowana do przepływu podwyższonego napięcia. Podobnie, aby sprostać przepływowi wzmożonych sił duchowych, trzeba przedtem przetworzyć i przeobrazić całą swoją strukturę psychiczną, a ponadto uodpornić i wzmocnić organizm. W przeciwnym razie siły te mogą się stać niebezpieczne dla zdrowia, równowagi i harmonii wewnętrznej. Dopóki człowiek jest zachłanny, żądny wiedzy, dopóki motywy egoistyczne dominują we wszelkich jego poczynaniach, a ze wszystkich stron narzucają mu się zobowiązania i niespłacone długi karmiczne, dopóty podjęcie praktyk jogi jest dla niego niewskazane. Dopiero gdy odwraca się od zewnętrzności ku głębi i treści, joga staje się pożądana i owocna. Obecnie, gdy na wielkim zegarze świata wybiła godzina, kiedy niejedną rzecz dotąd ukrytą trzeba odsłonić, pomimo ryzyka odsłaniania się, również wiedzę o jodze, aby ci, których dostatecznie przygotowały do tego ich minione doświadczenia, mogli z niej uczynić właściwy użytek.
W ostatnich kilkudziesięciu latach ukazało się na całym świecie setki, a nawet tysiące publikacji na ten temat. W Polsce, głównie dzięki przekładom i opracowaniom Wandy Dynowskiej, publikowanym przez Bibliotekę Polsko-Indyjską w Madrasie, zapoznał się z tymi problemami także polski czytelnik. Choć wiele napisano o jodze, nie da się jej z samych tylko książek nauczyć. Książka może jednak obudzić drzemiące w nas wspomnienia znanych już kiedyś przeżyć, otworzyć drogę do zrozumienia tego, co stanowi treść jogi, rzeczywistej tożsamości człowieka ze źródłem wszechistnienia. Poza tym joga obejmuje sprawy o podstawowym znaczeniu dla ludzkiego zdrowia cielesnego, jego sprawności umysłowej, równowagi uczuciowej i duchowego rozwoju. W jej uprawianie można angażować się stopniowo i kroczyć wybraną ścieżką w tempie zgodnym z naszym wewnętrznym rytmem, bez pośpiechu i niecierpliwości. Jeżeli nawet nie osiągniemy od razu wyższego stanu świadomości, to na razie zyskamy przynajmniej jaśniejszy umysł, przyjazny i swobodny stosunek do ludzi, zdrowie i większą sprawność w pracy, nie zawsze zdając sobie sprawę, że jednocześnie stopniowo otwiera się przed nami droga do wiecznej i powszechnej prawdy. Wielość ścieżek jogi zamyka w sobie całość spraw ludzkiego życia. Każda z nich prowadzi do tego samego celu, którym jest zjednoczenie świadomości indywidualnej ze świadomością kosmiczną, ale w sposób dostosowany do potrzeb i możliwości rozmaitych typów psychicznych i różnych faz ich rozwoju. Karma joga prowadzi do zjednoczenia przez bezinteresowne służenie, jest jogą sprawiedliwego czynu. Radża joga, czyli joga świadomości, do zjednoczenia prowadzi przez medytację. Jnana joga prowadzi do zjednoczenia przez poznanie i wiedzę. Mantra joga związana ze słowem i dźwiękiem. Hatha joga jest jogą fizycznego opanowania organizmu. Bhakti joga uzyskuje spełnienie przez miłość lub żarliwość religijną. Lingam Yoni yoga to joga we dwoje, ścieżka miłości zmysłowej. Laya yoga technika dochodzenia do wyższych stanów świadomości przez obudzenie czakr. Wybór odpowiedniej dla siebie ścieżki zależy od indywidualnych skłonności i zainteresowań. Jest decyzją zgodną z tym, do czego nas pociąga wewnętrzne przekonanie. To wewnętrzne przekonanie, nakłaniające do dokonania wyboru, jest głosem głębszej, najczęściej nieuświadomionej wiedzy o sobie samym. Tak jak dla roślin i zwierząt istnieją pewne archetypowe wzory struktur i kształtów, tak dla istot ludzkich istnieją pierwowzory w duchu, dla każdego człowieka inny, jemu tylko własny, niepowtarzalny. Każdy z nas dąży, choć często nieświadomie, do wydobycia i urzeczywistnienia tej wewnętrznej prawdy o sobie.
Impuls skłaniający każdego do wyboru odpowiedniej dla siebie ścieżki czy ścieżek jogi, podobnie jak upodobanie do pewnych rodzajów pracy, jest wyrazem tej właśnie wiedzy o sobie samym. Możliwość wykonywania pracy i kroczenie wybraną ścieżką odpowiadającą naszej istotnej naturze umożliwia wyzwolenie ukrytej w nas mocy i dążenie do jej spełnienia. Do nauki jogi należy również cały system technik duchowych, dzięki którym można doświadczać podstawowej wiedzy wewnętrznej i przyspieszać proces własnego rozwoju. Jednak sama wiedza intelektualna w tym zakresie odgrywa podobną rolę jak plan domu dla kogoś, kto chce w nim zamieszkać. Plan może być wprawdzie dokładny, ale nigdy nie zastąpi rzeczywistego przebywania w domu i przeżyć związanych z tą obecnością. Wartość planu polega jedynie na tym, że łatwiej można znaleźć swoją drogę wiodącą do domu, natomiast cała rzeczywista wiedza opiera się na własnym doświadczeniu świadomości. Dlatego nauczyciel jogi, guru, nie przekazuje uczniowi żadnej wiedzy, ale tylko wskazuje środki, za pomocą których może ona być samodzielnie zdobyta przez ucznia. Guru uczy tylko techniki potrzebnej do osiągnięcia bezpośredniego poznania. Nie ma tu miejsca na wiarę czy ślepą akceptację doktryny. Ktoś albo doświadczył i wie, albo nie doświadczył i nie wie. W tradycji jogi mówi się, że Bóg i guru są tym samym, jeżeli Bóg objawia się guru. Żadne doświadczenie ani wiedza nie zostaną przez ucznia uznane za prawdę, dopóki nie przesączą się przez jego umysł i dopóki świadomość ucznia nie rozpozna ich jako prawdy. Dlatego nauczanie jogi traktuje się jako proces przypominania uczniowi o tym, co kosmiczny umysł znajdujący się w uczniu już i tak wie. Jest to proces budzenia ucznia do jego własnej wewnętrznej wiedzy. Całą jednak pracę duchową wiodącą do takiego stanu trzeba wykonać samemu. Uczniowi, który zbyt natarczywie domagał się szczegółowych wskazówek, jak osiągnąć doskonałość, jego guru powiedział krótko: myśl i kochaj.